Witajcie w kolejnym odcinku, w którym to będę odpowiadał na Wasze pytania. Zapraszam na film. Łukasz. Witam, mam pytanie następnego Q i A. Myślę, że temat może być ciekawy. Planuję postawić niebawem zbiornik dwa tysiące litrów Malawi. Uuu, potęga. Nad zbiornikiem będzie hydroponika o wymiarach dwieście pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt centymetrów szerokość oraz wysokość. Aquael Versa Garden. Eee, teraz zejdźmy na ziemię, a mianowicie do szafki pod zbiornik e, zabudowa filtra narurowego jest dla mnie magią. Tak samo jak zaprojektowanie i obsługiwanie sumpa. Więc przyszedł mi do głowy pomysł, aby zbudować filtrację z kubów, z filtrów kubełkowych, a mianowicie filtr Ultramax dwa tysiące połączony rurą z Twistman Media Reactor F P pięć dwanaście litrów daje do drugiego i dalej do drugiego Ultramaxa dwa tysiące, który wtłacza wodę z powrotem do zbiornika. Drugi zestaw dokładnie taki sam. Waham się jeszcze co do wyboru filtra kubełkowego. W grę wchodzi jeszcze Oase Biomaster osiemset pięćdziesiąt Thermo, również cztery sztuki lub wyczekiwany Hypermax. Mhm. No to, to sobie możesz jeszcze zaczekać, bo Ty piszesz, że chciałbyś to z grzałką dostać. No to, to taka pieśń przyszłości, nie wiadomo jeszcze, nie? Choć tutaj kwestia czterech węży trochę komplikuje projekt. Kolejną sprawą jest jeszcze dołożenie jednego kuba będącego pełni prefiltrem, same gąbki oczywiście na samym początku tej całej machiny. Pytanie do Ciebie, jako do osoby doświadczonej. Co sądzisz o takim rozwiązaniu? I co by ewentualnie innego zaproponował? Pozdrawiam Cię serdecznie. P S od razu odpowiem na pytanie dotyczące sumpa. Mam obawy, że dojdzie do przelewu, a mianowicie awarii prądu lub innych przyczyn losowych. No, Twoje obawy przy-, wynikają przede wszystkim z niewiedzy na ten temat, bo to musiałbyś troszeczkę doczytać, wiesz. No, takie akwarium duże, no, aż się prosi o, o, o sumpa. Ja bym tutaj żadnych kubów nie wkładał. To jeszcze, wiesz, tyle kombinacji, tego wszystkiego tyle, no to trochę takie, nie? To już brzmi, no tak, nie, nie bardzo nawet. <laughs> Ja bym na twoim miejscu nie bał się sumpa. Ale dobra, wracajmy teraz do kubów. No to, co napisałeś, no spoko, no na Hypermaxa można byłoby zaczekać, bo to będzie wielki filtr. Nawet teraz ten, który wyszedł bez tego sterowania, spoko by to sobie tam ogarnął, nie? W tej konfiguracji, o której piszesz oczywiście. Dużo o wyposażeniu tych filtrów w środku oczywiście, o mediach, nie, nie będę się tutaj rozwodził, bo długi temat by był. <clears throat> Ale to wszystko takie mocno przekombinowane, nie? Tyle tych kubów, tego wszystkiego, koszty z kosmosu, to wszystko nie będą tanie rzeczy. No rozumiem, że cię stać, no i tam nie piszesz nic tu, że, że, że to będzie dla ciebie drogie na przykład, nie?
Z tym, że no, kombinacji będzie wiele. Ten do tego, tamten od tamtego. O ja, nie, kołomyja. A jeden sam załatwiłby tą całą sprawę. No tu pisze, że się boisz tego sampa, bo może ci coś zalać. No wiesz, ciężko, jeśli dobrze jest zaprojektowany sump, no ty nie musisz no, potrafić tego robić. No, są ludzie, którzy, ludzie, którzy potrafią, no wystarczy im tam zapłacić, to zrobią, tak? Ktoś, co buduje sumpy na co dzień, dla niego to jest po prostu pestka. No, wielkie akwaria tego typu są prawie zawsze z sumpami, nie? No, nikt się nie będzie wygłupiał z kubłami, no bo to no, nieporozumienie, no, nie, nie ta jakość filtracji w ogóle, nawet na tych dużych hypermaxach, jakbyś tam je miał cztery, no to no spoko, no ogarnęłyby, nie? No ale to <laughs> obsług, obsługuj to później to wszystko, nie? To będzie dużo akwarium, dużo ryb, no zanieczyszczeń pewnie też dużo, nie? A sampik by tam zrobił robotę. Wiesz, dobrze zaprojektowany sump pomieści całą wodę, jeśli by zabrakło prądu, no bo woda do sumpa trafi tylko do momentu krawędzi grzebienia, czyli w akwarium masz komin z grzebieniem, którym przelewa się woda do sumpa. I tylko do poziomu, woda spływa tylko do poziomu tego grzebienia. Nie spłynie Ci do sumpa woda z całego akwarium. Spłynie Ci jeszcze tylko ta woda, która jest w samym kominie, jak gdyby, nie? Więc dobrze zaprojektowany sump mieści po prostu spadek całej wody z akwarium. I teraz takie pytanie, a co by tam było, już pomijmy ten temat, że zabraknie prądu, tak? No bo sump dobrze zaprojektowany pomieści wodę, amen. No i teraz co by się stało, no bo, bo taki sump może być, że pęknie, tak? Bo to jednak szkło i może ci pęknąć i zaleje. No filtr też może ci pęknąć, tak? No hydraulika może się rozszczelnić. Węże w, też mogą ci się rozszczelnić, króćce na, na, na filtrach kubełkowych, to się zdarzało wielokrotnie. Mogą ci przeciekać uszczelki na, na głowicach też. Myślę, że, że wielu ten temat osobom jest znany. I komentarz pod filmem C O dwa dla początkującego akwarysty. Czas na owoc. Taki nick. Mam butlę do C O dwa dwa kilogramy podłączoną do komputera z elektrozaworem w akwarium dwieście czterdzieści litrów. Komputer reaguje, reguluje mi P H na sześć przecinek cztery. Butla starcza mi na około siedem do dziesięciu dni. Ile? Nie wiem, czy coś źle ustawiłem, bo mam zbyt małą, czy mam zbyt małą butlę. No, dwukilogramowa butla na dwieście czterdzieści litrów to nie jest mała butla. siedem do dziesięciu dni to masakra jakaś. Masz gdzieś nieszczelność, musisz sprawdzić. No, gdzieś ci po prostu gaz ucieka. To nie jest możliwe, żebyś w siedem dni, czy dziesięć, czy siedemnaście, <laughs> wiesz, stracił dwa litry dwutlenku węgla na akwarium dwieście czterdzieści litrów, chyba że produkujesz tam wodę sodową w tym akwarium, a nie masz ryb.
Masz nieszczelność i to jest raczej na pewno. Zbadaj szczelność. Najprostsza metoda to jest zrobić sobie taką pianę z płynu do mycia naczyń i po prostu ponakładać na wszystkie możliwe połączenia, od zaworów przez reduktory, na wężyki, wszystkie tamte złączki. Gdzieś masz nieszczelność, no na pewno. W ten sposób wykryjesz. Chyba że, nie wiem, miałeś nie do końca pełną butlę, może gdzieś nabijałeś butlę i nie nabili jej do końca. No, też to można byłoby wziąć pod uwagę. I komentarz pod żywienie dyskowców Zakniar skalarów. Oki, a co się dzieje z tłuszczami twardymi zawartymi w sercach, które są niestrawialne dla ryb ze względu na temperaturę tych tłuszczy? No a co się może dziać z rzeczami, które są niestrawialne? Jak myślisz? No wychodzą tam, tam, wiesz, z drugiej strony. Tutaj dyskusja o tym, czy karmić sercami wołowymi dyskowce, czy nie karmić, bo one nie występują w naturze, nie jedzą krów w naturze, jest po prostu śmieszna. Eee, czytać, czytać, jeszcze raz czytać, jest masę na ten temat opracowań naukowych. Już tutaj nie będę dalej drążył tego tematu w tym filmie. Eee, wszystko na ten temat powiedziałem. Ja rozumiem, że są osoby, które są odporne na wszelkie argumenty. Okopali się w swoich postanowieniach, bronią zajadle tego, w co wierzą, mimo że no, fakty mówią w ogóle coś innego. No, wiecie, dzisiaj wieża, wiedza jest ogólnie dostępna. No, wystarczy chcieć, przeczytać i, i, i tyle. No, mamy dostęp do wszelakich opracowań, badań naukowych na tą, na tą chwilę, na dosłownie każdy temat, ogólnie dostępnych, publikowanych. No ale no, niektórzy po prostu są jak beton, nie zmieniają swojego zdania i uparcie twierdzą, że Ziemia jest płaska. No, a to już problem tych osób. I komentarz pod filmem: zakładamy akwarium morskie. Anna pisze tak. Czy akwarium Fluval Flex pięćdziesiąt siedem można używać jako akwarium morskie? Cena jest atrakcyjna i także ma panel filtracyjny. A więc tak. Kiedyś, gdy pracowałem jeszcze w P W Hobby, jest to firma, która jest dystrybutorem Hagena Fluvala na Polskę. Byłem na targach zoologicznych, to było chyba z tego, co pamiętam, w Łodzi, nie pamiętam kiedy, dawno temu, jako ekspert właśnie na, na, na stoisku Fluvala i miałem takich klientów, którzy tam przychodzili z takim zapytaniem, ale to były osoby, które już jak gdyby działały w akwarystyce morskiej, no to one same twierdziły, że jak najbardziej taki zbiornik nadawał się do, do akwarium, jako na akwarium morskie. No ja tu się akurat zgodzę z tym zdaniem, bo akwarium z panelem filtracyjnym daje spore możliwości i jak najbardziej przy niewielkim nakładzie i pracy, i kosztów dałoby się ten zbiornik po prostu zrobić na zbiornik morski. No, doposażyć troszeczkę inaczej Ten panel filtracyjny w inne troszeczkę media, bo tam gąbek to raczej być nie powinno, ale jakaś ceramika głównie. Może na wierzchu jakaś wata filtracyjna, którą, którą trzeba byłoby wymieniać co jakiś czas, no i może jakiś tam nawet mały odpieniacz by się zmieścił wewnętrzny. Problemem byłaby ta pokrywa, oświetlenie. Tutaj to oświetlenie absolutnie się nie nadaje do, do akwarystyki morskiej. Ono jest słabiutkie nawet jak na akwarium roślinne, no, takich roślin cienioznośnych, a już w akwarystyce morskiej to już w ogóle. Ja bym na tym miejscu, gdybym miał przerobić taki zbiornik, na pewno pozbyłbym się tej pokrywy całkowicie. Raz, że to akwarium morskie przykryte pokrywą to nie jest dobry pomysł, no bo to musi być dobrze natlenione to akwarium, co tutaj akurat miałoby się przekładać na dość wysokie P H osiem dwa, osiem trzy. Przykryte akwarium, no to mniejsza wymiana gazowa, więc i byłby tu problem. Akwarium odkryte jak najbardziej. Można było zastosować jakąś typową belkę oświetleniową do akwarium morskiego. Na rynku jest ich cała masa i tutaj jak najbardziej by się taka belka przydała. I tak na dobrą sprawę to to jest jedyna rzecz, którą bym w tym akwarium tak naprawdę zmienił. A czy się nadaje? Moim zdaniem jak najbardziej nadaje się na akwarium morskie. Przy okazji ma dość ciekawy wygląd, dość nietypowy. E, moim zdaniem no dość atrakcyjnie wizualnie ten, ten zbiornik wygląda. E, myślę, że też stąd pomysł Twój na, na, na przeróbkę tego zbiornika na akwarium morskie, bo fajnie wygląda. No, z drugiej strony oczywiście ma też ten panel filtracyjny, który tutaj daje możliwości. I komentarz pod filmem Boyu D G N pięćset dwadzieścia. Jest to film o chińskim filtrze kubełkowym Boyu, no dość zbajerowanym. I pytanie jest takie, Grzegorz pyta. Witam, czy ten filtr ogarnia akwarium dwieście sześćdziesiąt litrów i czy jest głośny? Bez problemu ogarnia taki zbiornik. On pracował w, u mnie kiedyś w zbiorniku trzysta dwadzieścia litrów bez najmniejszego problemu. I teraz, czy, czy jest głośny? Wiesz co? Tutaj ciężko mi odpowiedzieć, bo miałem kiedyś trzy egzemplarze tego filtra i jeden był głośny, burczał, taki terkotał. Ja tam ten filtr rozbierałem, sprawdzałem komorę wirnika, wirnik sam i po prostu nie mogłem dojść, dlaczego on tam tak się właśnie zachowuje, dlaczego on tak terkocze. No nie był taki upierdliwy, straszny hałas, aczkolwiek w sypialni taki filterek w nocy byłby słyszalny, ale dwa pozostałe były po prostu cichutkie, taki lekki szumik, tylko tej wody przepływającej w środku było słychać. Więc no tak ciężko mi teraz powiedzieć, czy bo mógłbym powiedzieć, że nie, nie jest, bo dwa filtry były ciche, a jeden był głośny, ale no to nie jest prawda. Więc rzetelnie Ci odpowiem, że z trzech egzemplarzy sto jeden burczał, z tego co pamiętam, no tak no było to słychać, nie? Nie był to jakiś warkot straszliwy, ale w porównaniu do tamtych, no to był głośny. I kolejny komentarz przy odcinku o Wspomnieniach, jak to było kiedyś w akwarystyce, Archie Archibald. Ale ten nurek z nożem w ręku, zawsze będę go pamiętał. To było coś, mieć go w akwarium. Już nie wspomnę, że w jednym zbiorniku było wszystko. Nikt nie przejmował się biotopami, żwir, po żwir chodziło się do Lasu Gdańskiego przy wodociągach. E, mówimy tu oczywiście o Bydgoszczy. E, rzęsę kilka roślin przytargałem z Myślęcinka, kamień człowiek znalazł, e, to go do akwarium wrzucił i było ok. A wiesz, że ten nurek, ten słynny nurek z nożem w ręku, tak wystawionym, nie? To on nadal nie tak dawno temu był do, do, do kupienia w kolorze żółtym, pomarańczowym i niebieskim. Nie wiem, jakiego ty miałeś. Ja też miałem takiego nurka, aczkolwiek już nie pamiętam, w jakim był kolorze, ale chyba żółtym. <laughs> I ten nurek nadal był do kupienia. Jeszcze rok temu go widziałem. Dystrybutorem tego była firma Hobby, P W Hobby, a dystrybutorem, nie dystrybutorem, tylko jak gdyby producentem też nie, bo to było z Chin ściągane, ale Hobby ten sprzęt miało, sprzęt, no tą figurkę miało z firmy Trixie, niemieckiej firmy Trixie i P W Hobby był dystrybutorem właśnie tej firmy niemieckiej Trixie na Polskę. I z tego, co ja się ko-, co ja kojarzę, to firma Trixie wycofała się z akcesoriów akwarystycznych i chyba już tego nurka nie ma, ale musiałem sprawdzić. Także ten nurek to, powiem Ci, kilkadziesiąt lat w akwarystyce. Dziękuję wszystkim tym, którzy porwali mnie na wirtualną kawę. Jest mi bardzo miło. Jeśli chciałbyś mnie porwać na taką kawę, to znajdziesz link w opisie tego filmu. I jak zawsze dziękuję wszystkim wspierającym za to, że jesteście i że pomagacie mi w prowadzeniu tego kanału. Bez Was moja praca byłaby o wiele trudniejsza. Jeśli chciałbyś wspierać ten kanał, jest taka bardzo prosta możliwość. Wystarczy kliknąć wesprzyj tuż obok nazwy kanału lub w opisie pod tym filmem. Wspieranie oczywiście jest dobrowolne i można się z niego wycofać w każdej chwili, bez podawania jakichkolwiek przyczyn.